Iwona boi się, że Sara będzie się na nią wściekać o to, że przez nią ma złamaną rękę.
Świeżutki Ireneusz prosto spod prysznica. A może chcesz skorzystać?
Sorry, nie mam czasu.
A gdzie ty się wybierasz?
Lecę do Sary do szpitala. No ona oprócz tej złamanej ręki miała też wstrząsienie mózgu, nie musiała zostać na noc. Wiem, zaraz mnie będziesz truć. Po co ja się tam w ogóle wybieram i tak dalej.
No właśnie, po co tam w ogóle idziesz i skąd wiesz, że musiała zostać na noc?
Dostałam od niej es em es a. Dobra, Irek, idę sprawdzić, jak ona się czuje.
No ale Iwona, no właśnie, skoro wiesz, że ją wypisują, no to chyba dobrze, to sobie odpuść, nie idź tam.
Irek, czy ty nie rozumiesz, że ona ma przeze mnie złamaną rękę? To ja mam ją teraz tak kompletnie olać?
No, w- no voilà, no rozumiemy się wreszcie.
No właśnie, chyba się nie rozumiemy.
Iwona, z tego będą same problemy, mówię ci. Ona jest nieobliczalna, nie idź tam.
Irek, nie będziesz mi rozkazywał.
Ale to nie są rozkazy. Ja się martwię o ciebie, to są rady. Rady chłopaka, który ciebie kocha.
Mm, dobrze, to następnym razem zachowaj sobie te swoje światłe rady dla siebie, dobra?
Iwona, no błagam cię, będziemy tego żałować, nie idź do niej.
O, Iwonka, dzień dobry. Czyżby cię sumienie ruszyło?
Słuchaj, przyszłam sprawdzić, jak się czujesz.
Mam złamaną rękę, kretynko, jak się mam czuć?
Dobra, ale chyba jest okej, tak? Przecież zaraz cię wypisują.
Okej, nie jestem w stanie normalnie funkcjonować i to wszystko przez ciebie.
Wiem, Sara, bardzo cię przepraszam. To miał być po prostu głupi żart.
Żart? Nie no, ubaw popachy, naprawdę.
Dobra, słuchaj, Sara, jeżeli ja mogę cokolwiek dla ciebie zrobić...
A wiesz, że możesz? Mama mi przyniosła mandarynki, obierz mi jedną.
To ty poważnie mówisz?
Obierałaś kiedyś mandarynkę jedną ręką?
No dobra.
No i tak to teraz będzie wyglądać, Iwonka.
No widzę, że już jedną próbowałaś obrać.
Będziesz za mnie robiła wszystko to, czego ja nie jestem w stanie zrobić jedną ręką i to na dodatek lewą.
Zapomnij.
Przez ciebie zostałam niepełnosprawna, więc teraz zasadniczo jesteś moim opiekunem.
Wiesz co? Chciałam tutaj przyjść i być miła dla ciebie, ale jeżeli ty masz zamiar grać w jakieś głupie gierki, to ja mam to gdzieś.
I wiesz, to swędzi mnie stopa lewa. Podrapałabyś mnie?
Dobra, życzę ci szybkiego powrotu do zdrowia.
Pod, pod dużym palcem.
Na razie.
Tak? Nie chcesz po dobroci? Jak nie chcesz po dobroci, to w takim razie ja nie jestem w stanie stanąć za barem Scarface ze złamaną ręką i ktoś musi wziąć moją zmianę. Zgadnij, kto to będzie.
Po moim trupie.
To w takim razie podaję cię do sądu.
Nie zrobisz tego.
Iwona, ile my się znamy? Oczywiście, że to zrobię.
Dobra, wiesz co? Życzę ci naprawdę powodzenia.
A na siłowni był monitoring, więc zgadnij, co zobaczą, jak odpalą kamery. Zobaczą, jak najpierw się kłócimy, potem włączasz mi pełen galop na bieżni, ja się przewracam, łamię sobie rękę, uderzam się w głowę.
Co, może jeszcze mnie oskarżysz o próbę zabójstwa?
Nie, zwykły proces cywilny na grube pieniądze. Masz jakieś oszczędności?
Co, ty mnie naprawdę szantażujesz, tak?
Witam z powrotem w Scarface, zaczynasz o siedemnastej.
Wiesz co, nie lubię się powtarzać, dla ciebie zrobię wyjątek po moim trupie.
A o szesnastej wychodzę ze szpitala, więc masz mnie stąd zebrać.
Dobra, na razie.
W jedną albo w drugą zobaczymy się albo w Scarface, albo na sali sądowej.